Serdecznie witam o poranku w naszym kolejnym aceranku, a dzisiaj znowuż ciekawy aceranek. O, wybaczcie za taką autoreklamę, no ale jak je nagrywam, to też mnie ciekawią. To nie jest jakaś taka praca za pieniądze, tylko przelewanie serca. I czytamy z Księgi Objawienia z drugiego rozdziału od wersu 8 do 11. A do anioła zboru w Smyrnie napisz. To mówi pierwszy i ostatni, który był umarły, a ożył. Znam ucisk twój i ubóstwo, lecz tyś bogaty. I wiem, że bluźnią tobie ci, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, ale są synagogą szatana. Nie lękaj się cierpień, które mają przyjść na cię. Oto diabeł wtrąci niektórych z was do więzienia, abyście byli poddani próbie i będziecie w udręce przez 10 dni. Bądź wierny, aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Zwycięzca nie dozna szkody od drugiej śmierci. Drodzy bracia i siostry, to jest jeden z dwóch listów w Księdze Objawienia, w którym Chrystus chwali Kościół, nie wysuwając przeciwko niemu żadnych zastrzeżeń. Smyrna i Filadelfia to dwa kościoły. My czytamy dzisiaj list do kościoła w Smyrnie. I on się bardzo ciekawie zaczyna i od razu rodzą się pytania. Znam ucisk twój. Czyli z jednej strony Jezus mówi, znam twój ucisk. To oznacza, że ten kościół był prześladowany. Nie ma tutaj informacji, jak intensywne było to prześladowanie, ale skoro Chrystus mówi, że jest prześladowany, to znaczy, że jest prześladowany. I musi to być prześladowanie, a nie jakieś tam strachy na lachy. A z drugiej strony Chrystus mówi, znam twoje ubóstwo. O jakim ubóstwie mowa? Tutaj ciekawostka, trochę ułatwiająca nam zrozumienie tego pojęcia, ponieważ w Mateuszu 5:3 możemy przeczytać, to jest fragment kazania na górze, błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Błogosławieni ubodzy, a tu Chrystus mówi, znam twoje ubóstwo. W jednym i drugim przypadku znajdujemy greckie słowo ptochos. Co to słowo mówi? Ono zawiera w sobie takie przesłanie, że ktoś, kto jest ptochos, to jest człowiek biedny, nędzny, lichy, marny, a nawet można go użyć w określeniu do człowieka żebrzącego. A więc można powiedzieć, że człowiek, który jest całkowicie zależny.
W tym przypadku zależny od Jezusa, ponieważ Jezus mówi, lecz tyś jest bogaty. Dlaczego ci ludzie wytrwali? Jak czytamy list do Laodycei, ci ludzie byli bogaci. Jak czytamy, i oczywiście nie wpłynęło to pozytywnie na ich postawę. Jak czytamy list do Efezu, do Efezjan, to oczywiście mówimy o objawieniu, to tam z kolei znajdujemy ludzi, którzy naprawdę wiele, wiele dobrego czynili dla Pana, a jeżeli ktoś słuchał Aceranka na ten temat, to wie, co mam na myśli, ale gdzieś tam to ich zaangażowanie z powodu braku miłości do Chrystusa gdzieś tam umarło. Podobnie jest w innych listach, gdzie, tak jak w Pergamonie na przykład, czy u nas to jest w Pergamie w Biblii Warszawskiej, to było bogate miasto. To nie było przypadkowe miasto. Kochani, prawdziwe, prawdziwe, wspaniałe Boże życie. To życie, w którym człowiek jest całkowicie zależny od Boga. To nie oznacza, że ktoś ma być, jak to dzisiaj mówią, szczególnie młodzi ludzie, mega biedny. Nie. To nie oznacza, że człowiek ma być całkowicie bezradny, nie potrafiący sobie w życiu poradzić. Nie. To często są ludzie, którzy są sprawni intelektualnie, którzy są zasobni finansowo, ale oni rozumieją, że wszystko, co mają, mają właśnie przez Chrystusa i są całkowicie zależni od Chrystusa. To jest ich absolutna decyzja. Zostali zbawieni z łaski, to prawda. Nic w tej sprawie zrobić nie mogli i oczywiście nic do tego dodać nie mogą, jeśli zostali zbawieni, dodajmy. Ale swoje życie to trwanie w Chrystusie, trwanie w świętości. Notabene tego nauczał Kalwin, to jest trwanie całkowicie zależne od Boga. Nie ma tutaj polegania na własnych umiejętnościach, na własnych pieniądzach, na własnej pozycji społecznej. Nie ma czegoś takiego. Jest całkowita zależność od Chrystusa. Dlatego, właśnie dlatego Chrystus czyni ich bogatymi. Jak się to objawia? Objawia się to w tym, że oni bez względu na koszt trwają w wierze i w miłości, co rozpala do czerwoności, można powiedzieć do wściekłości tych, o których tutaj czytamy, że oni bluźnią tym ludziom, sami uważają się za prawowiernych Żydów, oryginale Judejczyków, ale nimi nie są, gdyż są zgromadzeniem szatana. Synagoga to po prostu zgromadzenie, tak jak Kościół to zgromadzenie.
Wierna i pełna miłości postawa wierzących, którzy nie są sezonowo wierzący, ale trwają przez całe życie w Chrystusie, doprowadza do wściekłości tych, którzy nie chcą tak żyć, ale chcą być uznawani za wierzących. Podobny problem mieliśmy w liście do kościoła w Efezie. Oczywiście mówię o tym liście z Księgi Objawienia. Jeżeli ktoś słuchał, to sobie to przypomina. Jeżeli ktoś nie słuchał, proszę sobie to odsłuchać. Ludzie, którzy chcieli żyć jedną nogą w świecie, drugą nogą właściwie nie wiadomo gdzie. Wydawało im się, że u Boga. Byli wściekli, ponieważ nie wszyscy poszli za ich przykładem, nie wszyscy chcieli tak postępować, nie wszyscy chcieli być letnimi, nie wszyscy chcieli być obojętni na Słowo Boże, a to doprowadzało do wściekłości tych letnich chrześcijan. Największymi prześladowcami chrześcijan nie są ludzie ze świata, ale sami pseudochrześcijanie. To są najwięksi prześladowcy. Z tej prostej przyczyny, że czują się oskarżeni, ponieważ widzą na własne oczy, że można żyć świętym życiem, a oni twierdzą, że tak się nie da żyć i to podważa wszystko, co powiedzieli do tej pory. A poza tym, patrząc na to święte życie, czują się oskarżeni i wściekli, że takie oskarżenie ktoś pod ich adresem wysuwa, czym dają dowód, że przyjmują to oskarżenie, uznając, że są winni. Paradoks taki. No cóż, wystarczy powiedzieć, że w Kościele mamy do czynienia z grzechem i ludzie wierzący, ludzie oddani Chrystusowi, wierni, nie powiedzą nic złego na ten temat, ale odezwie się zaraz chór, jak tak można, co to za oskarżenia? Możecie być pewni, że to jest chór, który tutaj został nazwany zgromadzeniem szatana, synagogą szatana. Oni się tylko podają za wierzących, ale nimi nie są i nigdy nie byli. Dalej Jezus mówi, nie lękaj się cierpień, one mają na ciebie przyjść. Diabeł niektórych wtrąci do więzienia, będziecie poddani próbie, będziecie udręczeni przez jakiś określony czas. Tu jest podane 10 dni. Ale bądźcie wierni, a ja dam wam koronę żywota. Żebyśmy się dobrze rozumieli, oni przez tą wierność nie zapracowują na zbawienie. Tu jest po prostu pewna chronologia pokazana. Wy trwajcie, wy przetrzymajcie wszelkie przeciwności, a ja wam dam koronę żywota. To nie jest wynik tego, że oni trwali.
To jest wynik tego, że byli zbawieni, a jako zbawieni trwali wiernie w Chrystusie. Dlatego nigdy nie wierzcie ludziom, którzy mówią, że są zbawieni, a żyją psim życiem. To są kłamcy i oszuści. I trzeba ich gnać jak najdalej. Niech oni nie zatruwają naszych społeczności. Nawet jeżeli będą twierdzili na cały głos, że zbawiony na wieki zbawiony. Od razu mówię, że nie znoszę tego powiedzenia i nie ma go w Biblii i nie będziemy go tolerowali, bo nie ma nic wspólnego z Biblią. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do Kościoła. A jak nie chcecie słuchać, to gincie. Tylko zwycięzcy nie doznają szkody od drugiej śmierci. Tylko zwycięzcy. Pamiętajcie o tym. Jak dobrze być człowiekiem zbawionym i świadomym, że bez Chrystusa jesteśmy nikim. Wyobraźcie sobie bogatego człowieka, który tak myśli. On jest niesamowitym błogosławieństwem dla wielu ludzi. Oczywiście biedny człowiek jest takim samym błogosławieństwem dla wielu innych ludzi, ponieważ on nie w pieniądzu widzi swoje szczęście, nie w pieniądzach widzi swoją możliwość dowartościowania się, ale w Chrystusie, który również temu człowiekowi daje wszystko, czego on potrzebuje do życia i do pobożności, bo taka jest Boża obietnica. Amen.